batalie w najnowocześniejszej cyfrowej technologii. Hiperrealistyczne rekonstrukcje zdarzeń sprzed setek lat. Wir walki, chrzęst broni, krew. Jak wyglądały rewolucyjne barykady? Co tak naprawdę stało się pod Salaminą? Jak wyglądali Wikingowie w trakcie walki? Bitwy starożytności. Czwartek 14:30 w Polsat Play. Tuka iluzji w najtrudniejszym wydaniu. Ołówek. Rozszerzony skład magików i nowe, niezwykłe triki, które sprawią, że uwierzysz w magię. Tuż za mną stoi austriacki opancerzony bojowy bus piechoty. Widziałeś coś podobnego? Też nie. Jest <grym> nie w internecie, myślałem, że to magia montażu. <grym> tak. Odwróć dłoń. Otwórz. Dziękuję. <grym> Magicy z ulicy, premierowy odcinek, dzisiaj o 13 w Polsat Play. Nowi bohaterowie, nowe historie. Cześć, zainteresowana Ty jesteś mną. Która jesteś zainteresowana? Jak ja Tobą mogłem być zainteresowany, jak ja Ciebie na zdjęciu nie widziałem? Marysiu, jak tu na dzieciaka zrobiłem. Jak ja mogłem zrobić, a jak ja w nią stosunku nie miałem żadnego. Premierowy sezon kultowego serialu dokumentalnego Chłopaki do wzięcia. Dzisiaj o 21.30 w Polsat Play. Każdy wieczór od poniedziałku do piątku o 20.30 w Polsat Play. To czas najlepszych programów i seriali, dzięki którym odkryjesz sekrety historii i świata dookoła nas. Poniedziałek, kulisy II wojny światowej. Jak przebiegała droga Stalina od paktu z nazistami, do Sojuszu z Aliantami, wtorek, ludzie i maszyny w walce z Hitlerem. Fascynująca historia legendarnej Siódmej Brygady Królewskiego Pułku Pancernego, środa metropolie śmieci. Wszystkie największe miasta świata łączy jedno problem z odpadkami. Jak sobie z nim radzą? Czwartek. Autostrada przez piekło. Tak wygląda praca ekipy ratunkowej na jednej z najbardziej niebezpiecznych autostrad globu. Piątek: więzienny świat. Szokująca rzeczywistość życia za kratkami, pokazana bez upiększeń i cenzury. Od poniedziałku do piątku najlepsze dokumenty w Polsat Play. Od poniedziałku do piątku o 22 w Polsat Play. Zapewniamy doskonałe programy i seriale dokumentalne, które gwarantują wspaniałą wieczorną rozrywkę. Poniedziałek: tajna historia. Historia XX wieku. Bogusław Wołoszański odkryje kolejne sekrety minionego stulecia. Wtorek: Poszukiwacze historii. Premierowy odcinek. Dokąd zaprowadzą nowe tropy? Jakie nowe skarby uda się wykopać z ziemi? Środa: Auto ściema. Pogromcy automitów. Przetestujemy na własnej skórze powszechne motoryzacyjne mity. Czwartek: Emil pogromca mandatów. Emil Rau w walce z urzędnikami dla których przepisy to maszynka do zarabiania pieniędzy. Piątek selekcja. Dwudziesta legendarna gra terenowa stworzona przez majora Arkadiusza Kupsa. Kto podoła wyzwaniu? Co człowiek to problem. Były problemy w rozwoju u pana? Trochę tak. Jesienią ma alergię, zimą ma alergię. On nie pamięta, o której klasie jest nasza córeczka. No, to ma kochankę. To jest moja studentka. Jak sobie pomóc? Jak odreagować? Świetnie! Tak. Tak. Nowość w Polsat Play. Doktorka Demolka. W środę o 21.30. Do więzienia nigdy nie wraca się chętnie. Znowu się spotykamy. No zdarza się. Który to już raz z kolei nie pamiętam. Mimo ponurej codzienności i nudy więźniowie zawsze znajdą jakiś powód do dumy albo do rozruby. Dzień dobry. To jest fajne, no, to moja druga faz. Grupa interwencyjna dawać! Nowe odcinki więzienia. W środę o 22. w Polsat Play. Codziennie dzieje się coś zabawnego. To nasze miejsce pracy. W tym szarym, betonowym budynku spędziliśmy prawie 10 lat przygotowując 200 godzin programu. To nasza praca? Jesteśmy.